Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj też mamy kochani linię, dwie zdrapeczki, wkład 20 zł, jedna kosztuje dychę. Numerki mam, o patrzcie, Niulowa 12 i 20. No to co, zaczynamy od tej Niulowej dwunastki, co? Bardzo jestem ciekawa, czy dalej będzie Niulowa dwunastka, no, pozytywna, nie? Czy dobra passa znikła, czy wróci do tych niulowych dwunastek, bo to ostatnio, wiecie, nie? Makabra. Co my tu mamy? Na dzień dobry mamy rower. No to dobrze, no to szukamy tych rowerków. Tutaj nie ma. Wiem, że lubicie bardzo linie, więc postanowiłam, że nie będę ich nadrapywać, tylko zdrapiemy sobie je razem. Zawsze to fajnie. Nie wiadomo, co się w nich kryje, czyli pewniaka żadnego nie mamy, bo są całe. Dobra, tu już nie ma rowerków. Dobra, kolejny symbol. Cytryna. Dobra, lecimy za tą cytryną. Tu jest. Gdzieś jeszcze? Nie. To dobrze, będzie zdrapka mniej kwaśna. Teraz motylek. Motylek, motylek. Tutaj nie ma. Tu mamy motylka. Dobra, tu mamy motylka. Tu jest. I mamy tu. Dobrze. Co dalej? Dzwonek, ale ciężko warstwa schodzi, powiem Wam. Oporna jest. Tu mamy dzwoneczek. Tylko jeden. Dobrze, no to teraz wiatrak. Tu nie ma. Nie ma wiatraka w ogóle. Buł. Dobra, kolejny symbol to serduszko. Kochani, to dla Was ogromne serduszko, które mamy w różowym okienku i w żółtym. Dwa ogromne serca. Ok, co teraz? Słonik, czy na szczęście? Mamy dwa.
I tu jest. Dobrze. Teraz mamy tu. Tu mamy i na żółtej się schował. Dobrze. Chyba wszystkie. Kolejny symbol to rolki. Rolki są. Tu mamy też. Tu nie ma i na żółtej mamy jedne. Tu był słoń jeszcze. Dobrze. Oj, tu był słoń. Taki malutki, że go nie widzę. Parasol. Tu jest. Kolejny. To tyle. Dalej co mamy? Popcorn. Tu nie ma. Nie ma popcornu. Kolejny symbol to podkowa. Podkowę mamy. Tu też jest. Tu mamy. Jest. Dobrze. To tyle. Dalej. Czapka. Czapę mamy. Niestety tylko jedną. Balony. Balony są. Tu mamy, tu mamy. Sporo tych balonów. Tu są też. I mamy na żółtej. Dobrze. Balony chyba wszystkie. Teraz kości. Kości mamy. Tu mamy też. Mamy. O, tych kości też troszeczkę dali. Dobra. Dalej słoneczko.
Mamy. Tu jest i tu jest. No ciekawa jestem, czy ta niulowa dwunastka coś nam da. Monety nie ma, kochani, w ogóle. Okulary. Okularów też nie ma. No. Dobrze, teraz korona. Mamy koronę. Dalej gwiazda. Mamy na górze gwiazdeczkę. Tylko jedną. Kolejny symbol to ptaszek. Tu mamy. Tu jest. I tu mamy na dole. Dobrze, a jest jeszcze jeden. I co teraz będzie? Leżak. Jest na górze. No, niulowa dwunastka. Ej, budzimy się. Kwiatuszek. Tu jest. Tylko jeden. Krabik. Tu nie ma. Tu mamy krabika. I mamy linię. Jest, wiedziałam. Czułam, że ta niulowa dwunastka coś mi da. Super, super. Dobrze, teraz szukamy klucza. Zobaczcie, od razu się humor poprawia, jak coś wpada. Ok. Piłeczki szukamy teraz. Tu nie ma. Mamy piłeczkę. Tu jest też. I tu. To teraz jeszcze lody by się przydały. Dali biedroneczkę. Mamy tu. Sakwy nie było. Tęczy nie było. A szkoda. Diamenciku nie było. Łodzi też nie było. No dobra, to co? Sprawdzamy. Ile tu będzie? 0, 20 zł, kochani. No to fajnie, to zobaczcie, już mi się wkład zwrócił, bo na dzisiejszy odcinek mamy dwie dychy. No to fajnie, no to ja już jestem zadowolona. Może być tylko lepiej.
Dobra, no to patrzymy tą dwudziestkę. Niulowa dwunastka wróciła do formy. Teraz szukamy tęczy. Tęczy nie dali. Dobrze, pojedziemy sobie na dół. Motylek. Motylek jest. Mamy tu motylka. I tu mamy motylka. Ok, to by było na tyle. Tutaj już nie widzę motylków. Kraba. Dobra, dalej. Rolki. Rolki są. Tu mamy też. Tu są rolki. Mamy. I tu mamy. Już się cieszę, że mam odcinek na 0, że mi się zwróciło. Teraz mamy diament. Kto nie kocha diamentów, ręka do góry. Nie widzę diamencika. A jest chociaż jeden. Tu nie ma, aż niemożliwe. No nie ma. Dobrze, no to tu mamy lody. Lody mamy. Dobrze, jedne są. Tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy lody. Tu nie ma i tu mamy lody. Tu nie ma już. Dobra, dalej. Biedroneczka. Mamy. Tu jest też. Dobrze. Dalej. Łódź. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu jest łódź. Oj, tu mamy. I jest kolejna. Dobrze. Teraz krabik. Tu mamy kraba. Jeden.
1, 1. Teraz mamy słońce. Tu jest. Tu jest słoneczko. Tu mamy też. Tu jest. Fajnie. O, i tu mamy. No to i jeszcze na dole. No, słoneczek troszkę dali. Piłeczka. Szukamy piłki. Tu nie ma. Jest piłeczka. Teraz klapki. Tu nie ma, tu nie ma. Nie ma klapek. Dobrze, nie to nie. Gwiazda. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Jest gwiazdeczka. I mamy tu. Dobra. Teraz rower. Mamy. Tu jest. I tu mamy rowerek. Dobra, zrobimy sobie od dołu. Serduszko mamy. I od góry. Jak Doduś, Doduś też tak drapie. Pozdrawiam Dodzia. Tu mamy. I tu mamy. No, korona by się przydała. Teraz słoń. Słonia nie ma. No to parasol. Parasol jest. Tu mamy też. Tu mamy parasol. Okulary. Okulary są. Tu są. Mamy. No, tych okularków też troszeczkę dali. Ciekawe, czy coś z tego będzie. Tu mamy okularki. I to tyle. Kolejny symbol to kwiatek.
Kwiatka nie dali. No to cytryna. Cytryny też nie widzę. Nieładnie. Ptaszek. Tu jest. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. Balonet poproszę. Dali popcorn. Tu nie ma. Tu jest. Mamy popcorn. Tu jest też. No, dali tego popcornu. Dobrze. No to teraz arbuz. Arbuz mamy. Tu mamy. Tu jest. Teraz klucz. Kluczyk mamy tutaj. I jest tu. No ciekawe. Przedostatni symbol to podkowa. Mamy. No i ostatni symbol, jak myślicie? Czapka. Czy czapka nam coś da? Tu był jeszcze ptaszek. Tu mamy czapkę, ale kości nie było. No, także, a co, kochani? Lipton C, C, E. Ale nieważne, Niulowa dwunastka uratowała draping, kochani. Mamy 20 zł na zdrapce. Także mi się wkład zwrócił. Fajnie było podrapać. Robię to, kochani, dla Was. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję, koniecznie łapki do góry i do usłyszenia. Niulowa dwunastka wróciła do formy. Pa, pa!